Dzień dobry wszystkim, witam Was w dniu dzisiejszym. Jest czwartek, jak jadę do biura. Będę tam dzisiaj pracował, jak to zawsze bywa raz w tygodniu. Udaję się teraz właśnie na metro. No i co? Pokażę Wam, jak będę spędzał dzisiaj mój dzień. No i oczywiście pomówię do Was w jakimś ciekawym temacie. Jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie Was zapraszam. Dużo ludzi idzie teraz do metra. Misiu idzie przede mną. Nie no, ja się nie śmieję z pana, tylko tak faktycznie taki misiu wyglądał. Idzie tam. <laughs> Ja mam czasem takie głupie skojarzenia. Tutaj jest taka kafeteria, czyli kawiarnia po prostu, ale patrzyłem się, czy jest otwarte, czy nie. Jest zamknięte. Od godziny 8 dopiero otwierają. Widać przez wystawę, jakie tam mają ciasteczka i w ogóle. Ale napis jest deschis, czyli otwarte. Ale nie jest, jest zamknięte. Powinno być napisane in kiss. Jak już tak idę tą drogą do metra, to wam chciałem pokazać. Zobaczcie, to jest taki widok, który już umarł w Polsce. To się nie widzi, bardzo rzadko. W Rumunii jeszcze przetrwały taki mini market, tutaj otwarty, malutki sklepik, taki osiedlowy. Jeszcze to żyje w Rumunii, mimo iż są Lidle, Kauflandy i tak dalej. Jeszcze takie przetrwały i to mnie cieszy. Kawiarnia 5 to go już jest otwarta przed godziną 8 rano i nie dziwię się, że tak wcześnie, bo tam, gdzie ja chodzę, to jest otwarte chyba później, a może też tak samo. W każdym razie tutaj jest to uzasadnione, ponieważ ludzie idą do metra, jest duża przepustowość właśnie taka, dużo ludzi chodzi, no i każdy wstąpi po kawę. No może nie każdy, ale niektórzy. Ja nie wstępuję po kawę, bo ja będę miał kawę w biurze i po prostu tam się napiję. Zobaczcie, jaki z owocami i warzywami stoisko takie. Ja już się zbliżam do metra, także idę teraz na pociąg. Dojechałem właśnie do pracy. Idę tak trochę naokoło, bo po prostu mam czas. Jest godzina 8:24 i lubię się jeszcze przejść. Mnie nigdy nie jest mało po prostu chodzenia. W ogóle to było bardzo dużo ochrony w każdym pociągu, jak jechałem. Nie wiem, czym to było dzisiaj spowodowane. Zobaczcie, jakie tu jeszcze mamy autobusy w Bukareszcie, takie trolejbusy. One są Elektryczne po prostu tutaj jadą tak jakby po ulicy, ale no mają wyznaczoną trasę, ponieważ tak jak idą te druty u góry, żeby przewodziły prąd. Także takie stare, ale działają. Policjanta z gwizdkiem sterują tutaj ruchem, także taka sytuacja. No i oczywiście jest bardzo zakorkowane o tej porze. Tu jest jeden wielki korek, z każdej strony każda ulica. Dlatego ja cieszę się, że jeżdżę metrem, transportem publicznym. Jestem szczęśliwy bez samochodu. Idą na 7. piętro. Dobra, jestem tutaj, słuchajcie. Muszę się rozebrać i mam moją kurtkę, powieszę sobie. I co? Trzeba iść zrobić jakąś kawę w ogóle, tak? Mamy wieszak. Jestem oczywiście pierwszy, bo jest godzina taka wczesna rano, także ja jestem jako pierwszy. Tutaj mój lunch, także idę sobie go zanieść do lodówki. Anna zrobiła dobre rzeczy, także... Ale to wam może później pokażę, jak sobie nie zapomnę, jak będę miał moją przerwę. Robię sobie kawę, słuchajcie, i trafiłem na chłopaka, którego tu kiedyś widziałem ostatnio i on sobie jeszcze podgrzewał w mikrofali kawę, żeby mieć bardziej ciepłą. Także taka <laughs> sprawa. Jakieś banany na później. Zobaczcie, jak to tutaj jest wyposażone, jakby ktoś chciał miód. Oczywiście to jest jakieś takie sztuczne, no ale jest, co tutaj jest? Cukier. Proszę bardzo, taki, dwa rodzaje cukru, biały, brązowy. Tu jest jakiś słodzik, jakby ktoś używał. Jest też stevia. Także dobrze to jest wyposażone. A jeszcze espresso sobie zawsze robię taką mieszankę kawy mam. Mamy też orzeszki, widzę, że są laskowe i te arachaidowe. Dobrze, kawa jest zrobiona. Tutaj wyrzucamy to. A mój obiad schowałem sobie już do lodówki, no ale wtedy nie filmowałem, bo ten chłopak tutaj był, nie chciałem po prostu nagrywać, jak on się tu pojawił. Albo ja raczej się pojawiłem. Idę z bananami i z kawą do mojego biurka. Dobrze, słuchajcie, będę mógł sobie tutaj rozpakować, tak, laptop, przygotować się trochę do pracy. Proszę bardzo, jest sprzęt. Mam jeszcze sporo czasu, zanim w ogóle powinienem zacząć, bo jestem wcześniej, przed 9:00, jeszcze mam jakieś 30 minut, no może trochę mniej. No i co, zaloguję się, coś tutaj sobie popatrzę w internetach, w otchłaniach, może YouTube'a czy gdzieś <laughs> i odezwę się do Was, jak będę na przerwie, żeby porozmawiać oczywiście w ciekawym temacie. Ja lubię te vlogi, znaczy się takie z pracy, bo myślę, że one mają taki specyficzny klimat, jak jestem tutaj też w biurze, czy spaceruję po prostu w innej okolicy niż nasze Popeszti Lordeni. I jest to takie trochę też motywujące do tego, żeby nagrywać i do Was opowiadać. Widzimy się na mojej przerwie. No i co, słuchajcie, mam moją przerwę, tylko że jest jeden mały problem, ponieważ Pada deszcz, pogoda się zrobiła barowa. Ale nie wiem, idę, przejdę się tutaj tak czy inaczej. Zobaczę, jak tam będzie w tych ruinach, gdzie lubię chodzić. Tam stanę sobie gdzieś pod daszkiem, to chwilę do was poopowiadam. Przynajmniej nie będę gadał długo, jak <laughs> pada, bo warunki są jakie są. Doszedłem tutaj, gdzie chciałem dojść, ale powiem wam, normalnie zmokłem, jak taka zmokła kura. Nie wiem, czemu tak się mówi, no ale tak jest. Przynajmniej u nas w Krakowie tak się mówiło. Tutaj słychać jakiegoś ptaka kraczącego. Bynajmniej nie jest to kura. <laughs> Buty mi przemokły. Takie mam buty mokre, ubrałem sobie te z materiału. Nie sądziłem, słuchajcie, że będzie dzisiaj padał deszcz. Wychodziłem z domu, to nie padało. Nie wiedziałem. Ja nie patrzę nigdy w pogodę, bo ja nie jestem z tych, co sprawdzają, jaka ma być pogoda. Co mi tu kraczosz cały czas? Ale wiecie co? To nie ma sensu tutaj. Nie ma sensu. Nie będę robił czegoś na siłę. Jak już nagrałem, że tu idę, no to po prostu to zostawię w tym vlogu. Będę go kontynuował później, myślę. Później, nie w tą pogodę. Nie da się tutaj, słuchajcie, stać, nagrywać w tym deszczu. Kapie mi tu z góry na mnie i ten. Ludzie chodzą pod parasolami, a ja jestem bez i ten jeszcze sobie ubrałem bluzę, ale tą bluzę, znaczy tej czarnej bluzy nie ubrałem, tak? Zapomniałem w ogóle. Są warunki pogodowe, jakie są. I co, wiecie co, idę zjeść sobie jakiś obiad, bo jestem w sumie już trochę głodny i myślę, że ten vlog będzie kontynuowany. Na pewno później, jak wyjdę z pracy, może przestanie padać, a może nie. Zobaczymy, czy się będzie dało coś nagrywać. Albo odezwę się w dniu jutrzejszym, będę kontynuował temat. Tak czy inaczej wracam, bo nic z tego nie będzie. Tak, tutaj cieknie z tego dachu na mnie. Dobrze, wracam, słuchajcie, już do biura. Jestem tutaj, słuchajcie, w kuchni na szóstym piętrze. Grzeję sobie właśnie jedzenie, bo jestem faktycznie już głodny. No i co? Pokażę wam w ogóle, co mam dobrego, bo miałem wam to zaprezentować, co ona zrobiła. Proszę bardzo, tutaj mam takiego lunchboxa. A, jest rybka, jest rybka. Mam tutaj taki ryż z warzywami, także będzie na pewno pyszny. No i życzę sobie smacznego. Po Peștile Ordeni, wieczór po pracy. Widzimy się jutro. No i dzień dobry wszystkim, witam was. Dzień następny, jest godzina 10 rano, pada deszcz. Jestem właśnie z Karimem, wyszliśmy sobie tutaj na zewnątrz. No i zobaczymy, czy coś pospacerujemy w tym deszczu, czy nie. Kiedyś tak chodziliśmy, nagrywaliśmy takiego deszczowego vloga i tak było. Teraz to będzie ciężko z tym filmowaniem, ale przynajmniej chciałem pokazać, że tutaj wyszliśmy. Odezwiemy się, jak wrócimy. Już jesteśmy po spacerze z Karimem. Warunki są takie nieciekawe. Pogoda cały czas deszczowa, ale mimo to nie chciałem, żeby on się kisił w domu jak taki ogórek i żebyśmy trochę się przewietrzyli. Przemokły mu nawet skarpetki w tych gumiakach, bo tak chodził intensywnie w tych kałużach, że Że co, że po prostu nachlapał sobie do środka, no i jest jak jest. Chcesz orzechy? Jeszcze zaraz ci dam jakiegoś orzeszka. Dobrze, ja chciałem wam tutaj powiedzieć w końcu coś w temacie tego dzisiejszego odcinka. Będę sobie popijał oczywiście kawę, tylko muszę tutaj chwilę <laughs> zorganizować Karima i już się do was odezwę. No i co, chciałem właśnie odezwać się, bo powiem wam tak, miałem wczoraj nagrywać tego vloga, jak zawsze, jakiś temat albo związany z pracą, albo w ogóle to już nawet nie wiem, co miałem na myśli, tylko mi pokrzyżowały moje plany te warunki pogodowe, jak tam poszedłem, wyszedłem z pracy i padało i tu mi się leje z tego dachu i tak dalej. I myślę, to nie jest żadne nagrywanie, nie ma czego robić po prostu na siłę. Dzisiaj, jak tego vloga tutaj będziecie oglądali, to prawdopodobnie ja napisałem, od której minuty tam jest temat tego dzisiejszego odcinka, że to będzie gdzieś pod koniec, żeby was nie trzymać też w niepewności, jak będziecie chcieli sobie po prostu posłuchać. Aczkolwiek mam nadzieję, że mieliście też przyjemność jakąś zobaczyć, jak spędzałem ten dzień. W ogóle to tak nagrywanie takich filmów, gdzie jestem i w pracy, i tutaj w domu, i z Karimem, to jest chyba pierwszy taki odcinek, jaki powstaje, bo zawsze jak się skupiałem nad tego rodzaju treściami, no to były tylko i wyłącznie filmy nagrywane ze mną i z tym, co miałem do powiedzenia podczas moich przerw w pracy. I tak to jest. Co miałem do powiedzenia teraz, jeżeli chodzi, położę sobie tu kawę, jeżeli chodzi o ten dzisiejszy odcinek, powiem tak, taka trochę załamka związana z egzystencją tutaj w Rumunii. Mi się coś tak udziela raz na jakiś czas, nie wiem, stosunkowo trochę często i za często bym powiedział, taka trochę bezsilność, że człowiek tkwi w tym miejscu, jakim jest Bukareszt. Ja wielokrotnie powtarzałem, że mieszkanie nawet w Rumunii, ale w innym miejscu byłoby o wiele lepsze niż po prostu to syfiaste miasto, stolica szatana, diabła, jak ja to mówię. I tutaj jestem bardzo rozgoryczony, jak mieszkamy w tym miejscu. I raz na czas właśnie mnie chwytają takie myśli, że znaczy w sensie taka nostalgia, taki smutek, że nie żadne inne myśli, ale tylko takie, że po prostu człowiek utknął tutaj i na razie jeszcze się nie zapowiada żadna perspektywa zmiany, żeby to zmienić. To się przekłada też właśnie wszystko na postrzeganie moje tego kraju, też jakim jest Rumunia, bo wszystko też patrzę przez pryzmat tego Bukaresztu, którego nienawidzę. No i wtedy mi się w ogóle odechciewa mieszkania tutaj, jako tako w Rumunii. Ja straciłem też serce do tego kraju, jakim jest Rumunia. Opowiadałem o tym nieraz w moich vlogach. Czasami bardziej to dosadnie wyrażałem, a czasami po prostu w jakiś łagodny sposób. Różnie to bywało, wszystko w zależności od emocji, jakie miałem w danym momencie, kiedy nagrywałem tamte filmy. Ktoś mi napisał ostatnio komentarz, jeszcze nie odpisałem, ale prawdopodobnie dzisiaj będę odpisywał na komentarze, bo robię to trochę z opóźnieniem na tym kanale, że to interview, które zrobiliśmy z Aną, czemu nie było po rumuńsku. I ja powiem tak, no nie było z dwóch powodów, że napisy rumuńskie, jakbym miał tłumaczyć to od strony technicznej, no to nie wyobrażam sobie tego po prostu czasowo, żeby temu podołać. Mam możliwości techniczne w programie, w którym edytuję filmy, że on wykrywa język angielski i tłumaczy wtedy na język polski. Może tak, ale czy może z rumuńskiego na polski, nie wiem. Poza tym no stwierdziłem, że tak będzie najłatwiej. Też najswobodniej jest mi się posługiwać językiem angielskim, nawet wyrażając swoje emocje, jakieś uczucia i tak dalej i mówić to, co myślę, a nie zastanawiać się po rumuńsku nad jakimś słowem, co bym chciał powiedzieć, bo byłoby to jedno wielkie dukanie, a nie żadna rozmowa, zwłaszcza że to też trzeba, wiecie co, nawet jakbym umiał lepiej ten język rumuński, do czego zaraz jeszcze przejdę, to trzeba się trochę poćwiczyć, tak, żeby mówić przed kamerą. To nie jest tak łatwo mówić, tak jak ja mówię nawet po polsku teraz przed kamerą i opowiadać do Was. Wy jesteście przyzwyczajeni, no bo ja to wypraktykowałem przez wiele lat prowadzenia YouTube'a, ale to nie każdy tak potrafi. Niektórzy dać kamerę do ręki i <laughs> będą mnie śmiali, nie będą wiedzieli, co powiedzieć, tak? A ja jestem naturalny, nie patrzę się na to, że musi być coś idealnie powiedziane, chociaż ludzie mnie łapią za słowa, że przejęzyczyłem się czy coś. Ja to mam gdzieś, mówię po prostu jak jest, mówię naturalnie, a jak się ktoś będzie czepiał słów, to ja zawsze mówię, możecie otwierać kanały na YouTubie, kupcie sobie tylko dobre mikrofony i będziemy oceniali wasze treści też, jak się wypowiadacie w różnych kwestiach. Więc tak to jest. No i po prostu przez to też rozmawialiśmy z Aną po angielsku. Mój język rumuński, do czego chciałem właśnie teraz nawiązać, nie jest na takim dobrym poziomie, żebym ja mógł po pierwsze robić vlogi, to już na pewno nie, a po drugie mówię tak podstawowo, co chcesz, Karim, w różnych sytuacjach, jakich jestem i tak dalej, to sobie radzę, żeby na mieście coś tam powiedzieć, ale ja straciłem, tak jak straciłem serce do Rumunii, to straciłem też serce do tego, żeby uczyć się tego języka i ktoś mi pisał, że będąc 5 lat czy więcej tutaj, no jestem nie 5 lat, <laughs> Karim tu przyszedł, tylko 7 lat.
5 lat?
Chcesz się pokazać tutaj? Pokaż się tutaj widzom. Zrób tu pepa jakieś.
Papa, tak. <laughs> To, że powinienem umieć ten język dobrze albo perfekcyjnie. I pewnie tak. I oczywiście ja się z tym zgadzam. Jest to logiczny argument, że powinienem, no ale nie umiem. I są tak ku temu przyczyny, są powody właśnie, że od jakiegoś czasu zamknąłem się tak całkowicie sercem na Rumunię. Dużo rzeczy mnie zaczęło tutaj irytować, drażnić, denerwować i to nie sprawiało, żebym ja miał ochotę uczyć się tego rumuńskiego, żebym mógł przyswajać sobie i z ochotą. Bo trzeba coś robić, jak coś robicie, to trzeba robić coś, bo chcecie, a nie, że na siłę też i zmuszać się do pewnych rzeczy. Więc no, tak jest i czy ja się kiedyś nauczę tego rumuńskiego lepiej? Nie wiem, zobaczymy. Uważaj, Karim, nie biegaj. Jest kwestia tego...
Muszelka.
Jaka muszelka? <clears throat> Jest kwestia, słuchajcie, tego, czy odzyskam jakąś taką wiarę w tą Rumunię. <laughs> Machasz, tu jest kamera, tu się macha, tu jest kamera, zobacz tu. I czy będę po prostu w stanie tak z powrotem tutaj cieszyć się moim pobytem, tym, że będę się czuł tutaj jak w domu w Rumunii. No nie czuję się na razie. Na razie myślami jestem gdzie indziej, sercem gdzie indziej. Nie jest to Polska na pewno, a znając mnie i moje upodobania, to dobrze się domyślacie, że moje serce jest gdzieś tam po północnej stronie <laughs> Europy, czyli Skandynawia i ten, nie wiem, tam się po prostu najlepiej czuję, tam się najlepiej odnajduję. Idź już trochę i ten, zaraz pójdę do ciebie, idź trochę pobaw się i zaraz przyjdę do ciebie. A w Rumunii jest jak jest, no po prostu jestem tutaj, no bo tu się wszystko dzieje, tu mam pracę, żonę, dziecko i tak dalej. No i trzeba do tego jakoś się wszystkiego dostosować i będzie jak będzie, no tylko że czasami łapią takie gorsze dni, takie załamki, że no, człowiek sobie uzmysławia, że jest tutaj i tak właściwie po co jest, no po co, wiadomo, że no, <laughs> ważne rzeczy, ale czemu to tak wygląda, mogłoby być inaczej i ten, nie wiem, no. Kto będzie chciał mnie zrozumieć, to po prostu zrozumie, a ktoś, kto nie będzie chciał zrozumieć, to nie zrozumie. Mam pewnych widzów, którzy są też znajomych na Facebooku i zawsze jak taki film gdzieś zrobię na temat moich przemyśleń, tych takich związanych, smutnych z Rumunią, no to często dostaję od pewnych stałych osób, Diana pozdrawiam, Film, dostaję wiadomość, że ona mnie rozumie i ten moje, jak to się mówi, przemyślenia związane z Rumunią. Tak samo Julia, taka widzka, która mnie ogląda i która marzy o tym, żeby właśnie przyjechać do Rumunii, z którą kiedyś też rozmawiałem, jak to tutaj wygląda i no i tak to jest. Julia, zapraszam do Rumunii, możesz nawet u nas zostać, jak będziesz chciała na jakiś czas. No i tak to jest, także co, no, to są moje przemyślenia takie, co tutaj coś dodać, coś ująć. Myślę, że nie ma co, no, jest jak jest. Czasami są takie tak zwane załamki i wtedy się traci taką motywację do tego, co by się chciało robić i tak dalej. Jest jak jest. To jest właśnie szwedzki kubek. Anna mi go kupiła jeszcze na lotnisku, jak byliśmy w Nyköping i wracaliśmy właśnie tutaj do domu. Zobaczymy, kiedy tam pojedziemy znowu. Czy się uda jakoś. Ja sobie obiecałem, że raz w roku będę tam się gdzieś pojawiał w tej Skandynawii, czy to będzie Szwecja, czy Finlandia, gdzieś po prostu te regiony. I po prostu to jest też jakaś taka trochę terapia dla mojej duszy, będąc tam, bo no wtedy czuję się inaczej niż tutaj. Tak to jest. Moje przemyślenia. Ja myślę, słuchajcie, że to wszystko, jeśli chodzi o tego dzisiejszego vloga. To były moje przemyślenia. Jak spędziłem też dzień w pracy, trochę z Karimem. Zresztą jeszcze na koniec Wam tutaj puszczę jakieś urywki, jak dobrze się bawił w tych kałużach i w wodzie, bo naprawdę sprawiło mu to przyjemność. Mnie chyba też, obserwując, jak korzystał z dzieciństwa, jakie może, jak dzieci powinny, a nie tylko nie spoć się, nie ubróć się, nie umocz się i tak dalej. No, teraz jeździ motorem, tutaj gdzie wjeżdżał do kuchni. Także słuchajcie, tak to jest. Życzę Wam pozytywnego myślenia. <laughs> Sobie też. Subskrybujcie nasz rodzinny kanał. Zostawiajcie też łapki w górę. Karim, gdzie tu jedziesz? I udostępniajcie nasze vlogi. Trzymajcie się zdrowo. Do następnego razu. Pa, pa.